Minęło trzydzieści, a nawet już prawie czterdzieści dni, od kiedy ja zdecydowałam się przystąpić do BeHealth Global. Jest to włoska firma z siedzibą w Rzymie. Lider, jeżeli chodzi o nutraceutyki i produkty na bazie kolagenu. Kochani, jestem przeszczęśliwa, dlatego że chcę wprowadzać tą markę i będę robić wszystko, żeby jak najwięcej Polaków o tych produktach usłyszało. To, co najważniejsze na chwilę obecną, to to, że udało się już zrobić pierwsze tłumaczenia i są już pierwsze trzy osoby w Polsce. Jedna w okolicach Szczecina, druga w okolicach Warszawy, trzecia w okolicach Katowic. Tym osobom z całego serca bardzo, bardzo dziękuję za to, że obdarzyły mnie swoim zaufaniem i chciały przetestować te produkty i testują te produkty i to, co najważniejsze, przysłały mi swoje bardzo pozytywne opinie. Dziękuję.